Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku programu SHEBEN Grills. No nie jest lekko, ale dzisiaj, proszę Państwa, nauczę Was, jak podebrać jajka małym gryzoniom. Proszę Państwa, jajka małych ssaków, takich jak ryjówki albo myszoskoczki, są bardzo pożywne, dlatego warto się rozglądać. One żyją na drzewach. Poszukajmy. Jest, proszę Państwa, na górze. Proszę Państwa, na drzewie musimy bardzo uważać, jak się podwieszamy, ale są. A, proszę zobaczyć, jakie piękne. I teraz teraz ważna, ważna informacja. Jajka często są, yy, znaczy ptaki często przynoszą salmonellę, dlatego jeśli nie mamy tego, co ja mam, Rosjanie strzelają. Jeśli nie mamy tego, co ja mam, jedna sekunda. O, kuźwa. A, a. O, jajka przed z jedzeniem zdezynfekować wódką. Mmm. Proszę Państwa, to jest to. Mm. Mm. No i proszę Państwa, no to właściwie tyle w dzisiejszym odcinku SHEBEN Grills. Zapraszam na kolejny. Mam nadzieję, że uda mi się upolować dzika albo chociażby sarnę, bo właśnie znalazłem sarniego bobka. Samolot! Kuźwa! Kurwa! Dziki!